Cześć, witajcie serdecznie, co tam panie w F jeden, pierwszego listopada. Zaczynamy krótkie podsumowanie doniesień z Formuły jeden, a tematem numer jeden są oczywiście zmiany na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co przede wszystkim będziemy mieli nowego? No inny wygląd bolidów, ale ten wygląd jest spowodowany tym, jaki jest cel generalny tych zmian. Celem jest stworzenie bardziej żywiołowej i bardziej widowiskowej rywalizacji w Formule jeden, tak aby bolidy mogły się po prostu częściej wyprzedzać, aby one mogły jechać bliżej siebie. Wiemy, że obecnie bolid, który jedzie przed innym samochodem, zmniejsza docisk tego drugiego samochodu poprzez to brudne powietrze o czterdzieści do pięćdziesięciu procent, czyli ten, który jedzie z tyłu, po prostu ma znacznie mniejszą siłę docisku, a to sp-, sprawia, że nie może dojechać bardzo blisko i podej-, podjąć próby ataku. Nowe przepisy na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok mają sprawić, że te, to brudne powietrze będzie ograniczone, a ja, siła docisku, procent siły docisku będzie wynosił tylko dziesięć procent, czyli tej siły docisku, która jest zmniejszana w tym bolidzie, który jedzie za nami. Czy to się uda, tego nie wiemy. Bolidy mają być przede wszystkim prostsze, zarówno przednie skrzydła, jak i tylne skrzydła, ma być brak def-, deflektorów, jeżeli chodzi o aerodynamikę, inne mają być też wloty powietrza. Te, mm, te przepisy będą trochę dążyły do tego, aby te bolidy wyglądały podobnie, no ale wszystko ma być prostsze i właśnie powietrze ma być jakby wyrzucane trochę wyżej, e, z tylnego skrzydła, więc no nie będzie tak wielkiego zamieszania, jeżeli chodzi o to, co się dzieje z tyłu bolidu. E, te przepisy, no zobaczymy, jak one będą, e, <laughs> dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku działały. E, niektórzy są, e, zdania, że będą dawały duży efekt, inni nie. Natomiast no, b-, kluczowa idea stojąca za tymi zmianami jest słuszna, abyśmy mieli po prostu ciekawszą Formułę jeden i o to wszystkim, e, chodzi. Mm, te zmiany aerodynamiczne i związane z innymi przepisami sprawią, że bolidy będą e, wolniejsze o trzy cztery sekundy. No i niektórzy już, y, martwią się o to, między innymi Sebastian Vettel czy Max Verstappen wyrazili takie obawy, że no nie po to jeździmy w Formule jeden, aby ścigać się teraz słabszymi bolidami. Ale ja jestem zdania podobnego jak Kimi Raikkonen, że jeżeli będzie rywalizacja bardzo zacięta, jeżeli będzie dużo manewrów wyprzedzania, e, nie tylko związanych z D R S-em, to nikt nie będzie zwracał uwagi na to, czy to są bolidy trzy czy cztery sekundy wolniejsze, a to zapewne będzie tak, że zaczniemy trochę wolniej niż obecnie, a po dwóch, trzech latach będzie szybciej niż obecnie, bo tak to zazwyczaj bywa na początku ery hybrydowej również tak było. No ale te zmiany, jeżeli chodzi o regulamin techniczny, to nie jedyne zmiany, jakie wchodzą w, w przyszłym roku. Może jeszcze tak a propos tych technicznych takich zmian, no to zmia-, Wzrasta waga bolidu do siedmiuset sześćdziesięciu ośmiu kilogramów, czyli o dwadzieścia pięć kilogramów. Ten podstawowy argument podnoszony przez kierowców, gdy byli pytani, jak uatrakcyjnić Formułę jeden, jak sprawić, aby bolidy były równiejsze, no nie został wysłuchany, bo oni mówili właśnie, powinny być lżejsze. One będą tego samego rozmiaru co dzisiejsze, będą też trochę cięższe, za sprawą między innymi no, osiemnastocalowych felg, bo to też będzie zmiana, em, która wejdzie w życie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Opony będą miały niższy profil, to też będzie testowane w przyszłym sezonie. Jeżeli chodzi o opony, będą nadal możliwe przez sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy i sezon dwa tysiące dwudziesty drugi koce grzewcze, tylko że temperatura w nich będzie obniżona, a do tego będzie ograniczona ilość tych kocy grzewczych dostępnych na dany bolid, więc to jest em, zmiana no, zapewne, która wpłynie na zachowanie opon Pirelli, no ale to najpierw op-, Pirelli musi zrobić po prostu opony na ten sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Bardzo ważną zmianą, być może najważniejszą, jeżeli chodzi o całą Formułę jeden, jest wprowadzenie limitu wydatków na zespół. Do stu pięćdziesięciu, stu siedemdziesięciu pięciu milionów dolarów będą mogły wydać, tylko że to są wydatki związane na osiągi jakby bolidu, tak to generalnie można nazwać. W te, w te wydatki nie będą wliczane na przykład koszty marketingu, podatki, podróże, nie będą też wliczane pensje kierowców, co bardzo dobrze, no bo, bo to by znacznie ograniczało rynek kierowców. Nie będą też wliczane pensje takich trzech głównych jakby bossów danego zespołu, trzech głównych postaci w danej ekipie. Ten limit nie, nie, nie będzie też obejmował jakichś bonusów, kar pieniężnych i tak dalej. Jest sporo tych wyłączeń naprawdę, no ale mimo wszystko będzie to duża zmiana. Przy czym ja uważam, że błędem jest wprowadzanie tak rewolucyjnych zmian, jeżeli chodzi o konstrukcję bolidu, razem z limitem wydatków, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym roku no, nikt nie zabroni Mercedesowi wydać siedemset osiemset milionów euro na to, aby przygotować sobie taki bolid, który da im przewagę dwóch, trzech lat nad innymi zespołami, podobnie z Ferrari. Natomiast no, Williamsa czy em, nawet Toro Rosso czy, czy Haasa nie będzie na to stać zwyczajnie i już na początku możemy mieć duże różnice. I mimo że te przepisy będą em, sprawiały, że ściganie powinno być równiejsze, no to te, to wprowadzenie limitu wydatków razem z regulaminem technicznym nowym no trochę nam może to wszystko zaburzyć. Będzie też zakaz zmian, jeżeli chodzi o technikalia, zakaz zmian już po piątkowym sprawdzeniu bolidu, nie będzie można zmieniać jego specyfikacji. Będzie można testować skrzydło w pierwszym treningu na przykład, ale nie będzie mogło być ono, ono użyte podczas te, te, tego samego Grand Prix, tylko na przykład jesteśmy teraz w U S A, testujemy sobie skrzydło już na Grand Prix Brazylii i używamy go dopiero podczas Grand Prix Brazylii, więc jakby te, ta specyfikacja bolidu będzie zamurowywana po piątkowych sesjach. Jeżeli chodzi o piątkowe sesje, jest też ważna zmiana, ponieważ zespoły dwa razy, każdy zespół w sezonie minimum dwa razy będzie musiał oddać piątkowe pierwsze treningi młodemu kierowcy, czyli taki, który jeszcze nie ma dwóch Grand Prix na swoim koncie, taki, który nie ma, nie jeździ w Formule jeden, czy nie jeździł wcześniej, nie ma dużego dorobku.
To ważna zmiana i to ma też sprawić, że te zespoły będą chętniej być może sięgać po, po kierowców, być może ten rynek kierowców trochę się ożywi, jeżeli chodzi o Formułę jeden. Przypominam też, że weszły, wejdą w przyszłym roku przepisy, które sprawią, że za pierwszy piątkowy trening będzie można dostać punkt do superlicencji. Maksymalnie kilka tych punktów będzie można zebrać w trakcie kilku lat, więc to jest dość ważna zmiana. Format weekendu wyścigowego też ulegnie zmianie, ale nie będziemy mieli tutaj żadnych rewolucyjnych zmian. Po prostu te sesje czwartkowe, większość aktywności z czwartku zostanie przeniesiona na piątek. Chodzi o kondensację weekendu wyścigowego, ale też o ograniczenie kosztów również dziennikarzy, ponieważ na przykład te Media Day, czyli wywiady z dziennikarzami, czyli konferencje prasowe będą odbywać się przed pierwszym piątkowym treningiem. To trochę zabiera uroku Formule jeden, ten weekend nam się skróci, nie będzie tyle emocji, nie będzie można tak bardzo tego wszystkiego analizować, no ale z drugiej strony być może jest to właściwy ruch, aby te koszty właśnie mm, ograniczać. Ważną zmianą jest też to, że maksymalnie będziemy mogli mieć dwadzieścia pięć weekendów wyścigowych w sezonie. Obecnie mamy dwadzieścia jeden, w przyszłym sezonie będą dwadzieścia dwa, a Robert Kubica powiedział wczoraj w wywiadzie dla T V P Sport, że najlepiej to by było, aby tych wyścigów było piętnaście szesnaście, że to jest optymalna liczba. dwadzieścia pięć wyścigów, no nie wiem, czy to nie będzie za dużo i to nie będzie takie trochę spowszednienie Formuły jeden, ale no takie są, takie są obecnie dążenia. Wiemy, że każdy nowy tor, który wnosi kilkanaście czy kilkadziesiąt milionów dolarów wpisowego, to jest duża wartość dla Formuły jeden. No i to są, to są takie kluczowe, najważniejsze zmiany. Oczywiście to nie wszystko, to wszystko będzie jeszcze wypływało i w kolejnych dniach będziemy poznawać te szczegóły techniczne, no ale zmiany są konkretne. I uwaga, niespodzianka. Ferrari nie wyklucza, że je zawetuje. No oni mają takie prawo weta, które nabyli przez tą swoją długoletnią obecność w Formule jeden, przez dominację, przez taką pozycję, którą sobie ugruntowali. No i oni jeszcze nie, nie wykluczają, że nie położą karteczki z napisem weto i wszystko pójdzie e, się... No, ale y, nie sądzę, aby tak zrobili. To by było szaleństwo z ich strony, podczas gdy F I A i, i Liberty Media ogłaszają te wszystkie zmiany tak hucznie i nagle Ferrari wyskakuje z prawem weta. No raczej nie. Myślę, że oni już mają wypracowaną na bazie tych przepisów, które zostały ogłoszone, taką pozycję, że, że raczej się uspokoją. Natomiast jeżeli chodzi o dwa tysiące dwudziesty rok, to mieliśmy weto, jeżeli chodzi o wyścigi kwalifikacyjne, o których Wam mówiłem już w poprzednim odcinku, czyli takie wyścigi sobotnie. Zamiast kwalifikacji odwracamy stawkę z klasyfikacji generalnej. Miała być przeprowadzona próba na trzech torach w przyszłym sezonie. Nie będzie tej próby, nie będziemy mieli tak, że w sobotę odwracamy klasyfikację generalną, czyli Williamsy startują z pierwszego rzędu, a Mercedesy z, z ostatniego i na podstawie wyników tego wyścigu ustawiamy się do wyścigu niedzielnego. Ten zespół został, ten pomysł został zablokowany przez dwa zespoły. Przyznał się Toto Wolff, że Mercedes był jednym z nich i Toto Wolff no dość Obrazowo i dość chyba słusznie wytłumaczył to, że czemu chcemy karać Usaina Bolta, że jest szybszy i start, żeby startował kilka metrów na, na sto metrów w biegu, żeby startował kilka metrów za innymi, tylko po to, żebyśmy mieli ciekawszy finish. Toto Wolff uważa, że no skoro oni sobie wypracowują taką pozycję i, i mocno na to pracują, to nie powinni być za to karani, szczególnie, że on mówi, że być może te zmiany wpłynęłyby na plus, jeżeli chodzi o zespół Mercedesa. Niemniej te zmiany zostały zablokowane, nie będzie takiej próby w dwa tysiące dwudziestym roku, ale Formuła jeden nie wyklucza takich kombinacji na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No to jeżeli chodzi o przyszłość, dwa tysiące dwudziesty pierwszy miało wejść Grand Prix Miami, już miało być wszystko niby klepnięte w, dwa, w tym tygodniu, natomiast okazuje się, że coś tam się nie, nie dogadano, są jakieś protesty, jeżeli chodzi o lokalne em, społeczności, no i to jeszcze się sprawa przeciąga, ale myślę, że tak czy siak Formuła jeden dopnie swego i będziemy mieli Grand Prix Miami, drugie Grand Prix w U S A w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a może dwa tysiące dwudziestym drugim. W tym sezonie chce pojeździć Lewis Hamilton. Niedawno zastanawiano się, co z jego przyszłością, czy będzie w Formule jeden, czy nie, czy gdy zdobędzie już w końcu ten siódmy tytuł mistrzowski w przyszłym roku, to em, będzie chciał odejść z Formuły jeden. On deklaruje, że chce zostać w Formule jeden po tym sezonie dwa tysiące dwudziestym i chce zostać z Mercedesem. Oczywiście to wszystko takie na razie wstępne plany. Nie wiadomo, czy będzie w tej Formule jeden Nico Hülkenberg. On po pierwsze mówi, że Alfa Romeo to jest jego ostatnia deska ratunku, jeżeli chodzi o sezon dwa tysiące dwudziesty. Przy okazji pojawiają się plotki, że Red Bull może być nim zainteresowany, ale ja jakoś w nie nie wierzę. I Nico Hülkenberg mówi, że jeżeli nie załapie się na sezon dwa tysiące dwudziesty do F jeden, to raczej trudno mu będzie wrócić w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym. No i to chyba, to chyba jest no dość, dość słuszna analiza z jego strony. No to tyle, jeżeli chodzi o plotki i najważniejsze doniesienia z Formuły jeden.
Na koniec jeszcze krótka przerwa reklamowa, bo chciałbym Wam polecić sklep z częściami samochodowymi i do motocykli autodoc kropka p l. Duży wybór tych części, niskie ceny, pracują w dwudziestu sześciu krajach, jakby coś, nawet jest dwieście dni na zwrot, czy to majsterkujecie, czy potrzebujecie części, bo auto stoi w warsztacie, to tam je znajdziecie. Jest łatwa aplikacja mobilna, a link do tego sklepu znajdziecie w opisie filmu. No ja jako były posiadacz Alfy Romeo i dwóch Renault Laguna raczej mam temat ogarnięty. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za słuchanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku, zachęcam do subskrybowania kanału. Cześć!